To już jest dwudziesty pierwszy międzynarodowy, a czterdziesty piąty ogólnopolski. Od pięćdziesiątego czwartego roku z niewielkimi przerwami jest to taka impreza, symbol jak gdyby Rajczy.
W tym roku niezwykle hucznie, ja sprawdzałem w internecie wczoraj te wszystkie informacje dotyczące rajdu, no i bardzo dużo tych informacji, bardzo dobrze wam się to udało w tym roku zorganizować.
No, cieszymy się, że jest to tak postrzegane, że, że jest widoczni.